Trzy spotkania.
Trzy powołania.
Trzy siostry, Rut,
Klaudia.
Angelina. Dziś zapraszam do spotkania ze świętym Mateuszem.
Gdy Jezus odchodził stamtąd, zobaczył człowieka, który pobierał cło. Miał na imię Mateusz. Powiedział do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu przy stole, wielu celników i grzeszników przyszło i usiadło z nim oraz z jego uczniami. Zobaczyli to faryzeusze i pytali jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel spożywa posiłek wspólnie z celnikami i grzesznikami? Gdy on to usłyszał, powiedział: lekarz nie jest potrzebny zdrowym, lecz chorym. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Bo nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, ale grzeszników.
W tym fragmencie Ewangelii takimi elementami, które najbardziej mnie poruszają, jest gotowość Mateusza na wezwanie Jezusa. Był zajęty swoją pracą. Widząc Jezusa, który do niego podchodzi i mówi: pójdź za mną, zostawia wszystko i idzie. Może się wydawać, że nie analizuje, jest gotowy do tego, aby pójść. W tradycji żydowskiej osoby, które bratały się z okupantem, były wykluczone ze społeczności. Tak samo Mateusz nie zawsze był przyjmowany przez swoich współobywateli. Często był wytykany palcami, mógł czuć się jako ktoś gorszy. Na jego drodze, w jego codzienności pojawia się Jezus, który zmienia wszystko. Zmienia całą jego dotychczasową sytuację. Drugim elementem, który tak bardzo porusza moje serce, jest to, co Jezus mówi, że nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Bardzo wielu z nas powołanych w pierwszym takim momencie rozeznawania powołania mogło czuć, że jest dużo wiele innych osób, którzy bardziej nadają się do tego zadania, do pójścia za Jezusem. A Jezus mówi wyraźnie: to Ciebie chcę, to Ciebie powołuję i dla Ciebie mam nowe życie.
Otoczmy teraz modlitwą wszystkie osoby, które Jezus zaprasza do współpracy ze sobą, które powołuje do wielkiej bliskości i towarzyszenia Mu na różnych etapach Jego życia. Prośmy dla tych osób o odwagę pójścia za Jezusem, czyli wyrażenia po ludzku swojego tak. Prośmy o to przez Maryję, Królową Apostołów. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Królowo Apostołów,
módl się za nami.